Witam szanownych Państwa. A oto wino ryżowe robimy. Czas chyba już wywalić ten ryż ze spodu, rodzynki, bo to już trzy tygodnie to już chyba starczy. No, no tak będzie trzy tygodnie. No jeżeli chodzi o sam smak, no to na razie takie wytrawne. Także zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Bo już kiedyś robiłem, <clears throat> ale to było bez rozmarynu, bo tu jest rozmaryn, także może będzie takie trochę ziołowe. Chciałem zrobić ryżowe, bo już przejadło, przepiło mi się w sumie ten wino winogronowe czy gronowe, jak to tam woli, nie? Także będzie pićku pićku. dwadzieścia pięć litrów. No i tutaj trochę przesadziłem, kurde, z ilością, bo za dużo tego dałem i mi trochę przez rurkę wychodziło, także trochę przesadziłem. Ale zobaczymy, co to z tego będzie.